Cześć, dzisiaj wspólnie ze sklepem Stokrotka mamy do rozdania 10 bonów po 50 zł dla przypadkowych osób w ramach akcji świątecznej Górnik Łęczna i Stokrotka. Dawajcie, porozdajemy. Świąteczne zakupy?
Tak.
Jesteśmy z Górnika Łęczna i wspólnie z Stokrotką, sklepem Stokrotka mamy taką świąteczną akcję, że panie dwie dzisiaj, jeśli zrobią zakupy do 100 zł, to my za nie zapłacimy takimi oto bonami.
Aha. W tym momencie?
Więc w tym momencie.
Aha. No dobrze.
Tak? Możemy razem zrobić? Mogę pomóc trochę?
No dobrze.
Potrzymasz? Proszę, dla ciebie. Idziemy? Co pierwsze?
To picie bierzemy, tak?
Piciu?
To za mały koszyk wzięliśmy. <laughs>
Za mały koszyk.
Tak, idziemy dalej, bierzemy ciasteczka.
O, ciasteczka do herbatki, jak znalazł.
Tak.
Świąteczne zakupy?
Tak.
No ja jestem z Górnika Łęczna i mamy taką wspólną akcję teraz ze Stokrotką, że rozdajemy takie bony zakupowe. I chcieliśmy Państwu jeden bon przekazać. Do wykorzystania na świąteczne zakupy.
Naprawdę?
Naprawdę.
Dziękuję bardzo.
Wesołych świąt życzy cały Górnik Łęczna i sklep Stokrotka.
Dziękuję wzajemnie.
Wspólnie z sklepem Stokrotka i Górnikiem Łęczna, jak Pani widzi, z okazji zbliżających się świąt mamy do rozdania takie oto bony zakupowe. I jeden przekazuję na te świąteczne zakupy dla Pani dzisiaj.
Dobra, dziękuję.
Proszę się nie przejmować, jest prawdziwy, jak najbardziej sprawdzony. Zapraszamy do kasy i życzymy wesołych świąt. No i na wiosnę zapraszamy na nasze mecze.
Dziękuję.
Świąteczne zakupy?
Może?
Dobra odpowiedź. Mamy taką akcję dzisiaj z Górnikiem Łęczna i sklepem Stokrotka, że na świąteczne zakupy rozdajemy takie oto bony. Chcieliśmy z okazji zbliżających się świąt pani taki jeden wręczyć. I oczywiście synowi
Tak?
wesołych świąt, udanych zakupów.
Dziękujemy bardzo.
Życzy sklep Stokrotka, no i oczywiście Górnik Łęczna.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.
Świąteczne zakupy?
Jakby to powiedzieć, jeden artykuł tylko, to nie świąteczne chyba.
No to będzie pan miał możliwość wzięcia tych artykułów więcej, bo razem ze sklepem Stokrotka i Górnikiem Łęczna mamy taką akcję świąteczną, rozdajemy takie bony. Proszę o to bon dla pana na świąteczne zakupy, pod warunkiem, że pan obieca, że będą typowo świąteczne.
Dzięki.
Proszę bardzo, wesołych świąt, dużo zdrówka w nowym roku.
Nie spodziewałem się, że górnicy handlują w Womeksie.
Też tutaj jesteśmy.
<laughs> Chwała górnikom.
Zapraszamy na mecze.
Pracowałem trochę na górnictwie, syn teraz pracuje, no to mi się dobrze trafiło. Dzięki.
Proszę bardzo. Wesołych świąt.
Dziękuję.
Dzisiaj za zakupy płaci Górnik Łęczna. To dla pani przekazujemy.
Dziękuję bardzo.
Życzymy wesołych świąt i dużo zdrowia w nowym, nadchodzącym roku.
Wzajemnie. Dziękuję bardzo.
To razem z Górnikiem Łęczna i sklepem Stokrotka mamy takie bony dla pani na te świąteczne zakupy z życzeniami zdrowych i wesołych świąt.
Ojej. Ojeju, dziękuję śliczne.
Proszę bardzo. Zapraszamy na mecze.
<laughs> Dziękuję, oczywiście.
Dziękujemy. Świąteczne zakupy?
Chcę zobaczyć tylko, czy są pieczarki.
No to jak pani chce zobaczyć, są pieczarki, to razem z Górnikiem Łęczna i Stokrotką mamy do przekazania taki bon na świąteczne zakupy. Do wykorzystania oczywiście w sklepie.
Bezpłatnie? Nic naprawdę za to nie chcecie?
Bezpłatnie. Musi mi pani tylko podać rękę i życzyć nam wesołych świąt i powodzenia w najbliższym meczu.
Więc wesołych świąt i powodzenia.
Dziękuję. Dziękujemy.
Dziękuję.
No, udało się. Rozdaliśmy wszystkie bony. Myślę, że klienci zadowoleni. Sklep Stokrotka poszedł nam fajnie, fajnie, fajnie na rękę, z fajną promocją. Dziękujemy bardzo za tą dzisiejszą akcję. Zapraszamy na mecze wspólnie z sklepem Stokrotka.